I koledzy.
Sięgnij rano po dezodorant w sztyfcie Whitewater, a przekonasz się, że pozostanie na skórze przez cały dzień, chroniąc cię skuteczniej niż zwykłe dezodoranty w sprayu przed nieprzyjemnym zapachem potu. Nawet po całym dniu Whitewater nie straci nic ze swojej świeżości. Old Spice Whitewater. Złam zasady.
Zapytaliśmy Polki, czy wypróbowałyby nowy proszek o zapachu cytrynowym.
Miły, delikatny zapach.
Cytrynowy, a świetnie pierze.
Pierze wszystko? Przy naszej okropnej wodzie twardej chyba się nie da tak.
A może jednak zaryzykuje pani?
Dobrze, dobrze. Będę prała. Jestem bardzo zadowolona. Chyba zacznę kupować białe rzeczy. Dwa ręczniki, które dotychczas używałam. Od razu widać różnicę, że ten jest szary, a ten jest biały. A jest taka możliwość poznania <laughs> nazwy. Vizir Lemon.
Teraz czysta biel Viziru również o zapachu cytryny.
Chce pani z powrotem swój stary proszek?
Zdecydowanie biorę ten, a ten panu zwracam.
Vizir Lemon. Czysty zapach bieli.
Na scenie, gdy wszyscy na mnie patrzą, muszę być pewna swojego wyglądu. Nie może być mowy o łupieżu. Kiedyś bałam się, że powróci tuż przed występem, gdy wszystko musi grać. Teraz nie muszę się już martwić, bo używam Head and Shoulders regularnie, nawet gdy nie mam łupieżu. Włosy są miłe w dotyku i wiem, że wyglądają świetnie w każdej sytuacji, każdego dnia.
Head and Shoulders. Zapomnij o łupieżu, miej piękne włosy.
Już drugiego października, wyłącznie na antenie telewizji Polsat jesienny hit bokserski konkurs teleaudio. Oto nagroda, emocje jakich jeszcze nigdy nie było. Tylko w Polsacie. Walka na żywo. Andrzej Gołota kontra Tim Witherspoon. Już drugiego października o dwudziestej pierwszej oglądajcie Polsat. Zapewniamy niesamowite emocje. Oprócz tego wspaniałego samochodu do wygrania jeszcze dwadzieścia biletów na walkę Andrzeja Gołoty. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć sześćset i odpowiedz na pytanie. Gdzie odbędzie się walka bokserska pomiędzy Andrzejem Gołotą i Timem Witherspoonem? W Warszawie, we Wrocławiu, w Olsztynie. Przypomnijmy, wysokiej klasy samochód osobowy i dwadzieścia biletów na walkę Andrzeja Gołoty. Taka okazja może się już nie powtórzyć. Losowanie nagród dwudziestego ósmego września o dwudziestej trzeciej dwadzieścia.